Cześć, robótka z Aurelią, serwetka Hania. Zapraszam na kolejny projekt szydełkowania w ciemno. Tym razem zdradzę Wam kilka informacji. Serwetka Hania jest okrągła. Ma 48 cm średnicy. Wykonamy 26 okrążeń. Będą 4 poradniki wykonania plus odcinek podsumowujący projekt. Do wykonania tego projektu potrzebujemy dwa kordonki stokrotka. W każdej szpulce mamy 200 metrów nici na 30 gram. Potrzebujemy dwie szpuleczki i nie martwcie się, jeszcze dużo nici zostanie. Stokrotka jest cieniutka, delikatna, miła, bardzo przyjemnie się nią szydełkuje. Jest idealna na ten projekt. Do stokrotki używamy szydełka 1,25 mm. Jeśli uważasz, że stokrotka jest dla Ciebie za cienka, proponuję wykonać ten projekt kordonkiem Maksimum Przyjemności. Potrzebujemy jedną szpulkę, ale dużo nici zostanie. Do Maksimum Przyjemności używamy szydełka 1,5 mm. Wykonałam dwie serwetki. Pierwsza powstała ze stokrotki w tym jasno-niebieskim kolorze. Bardzo pięknie wygląda. Druga serwetka Hania powstała z kordonka Maksimum Przyjemności, dokładnie w tym kolorze, w moim ulubionym. W poradniku będę używała stokrotki w kolorze pomarańczowym. Oczywiście szydełko 1,25 mm. Zapraszam do wspólnego szydełkowania. Zaczynamy. Pętelka. 8 oczek łańcuszka. Zamykamy w okrążenie, wkłuwamy szydełko w to pierwsze oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe, pracujemy na tym kółku. 3 oczka łańcuszka na słupek, oczko łańcuszka na poprzeczkę, słupek na kółku, oczko łańcuszka na poprzeczkę, słupek na kółku, oczko łańcuszka na poprzeczkę, słupek na kółku. Wykonamy w ten sposób 16 słupków.
Oczko łańcuszka pomiędzy słupkami. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy, oczko ścisłe. Pierwsze okrążenie. Mamy 16 słupków, a pomiędzy słupkami po jednym oczku łańcuszka. Przechodzimy na to jedno oczko łańcuszka pomiędzy słupkami. Oczko ścisłe. 3 oczka łańcuszka na słupek. Drugi słupek w tym samym miejscu. Mamy 2. I to jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. A pomiędzy motywami 2 oczka łańcuszka. Przechodzimy na kolejne oczko łańcuszka pomiędzy słupkami z poprzedniego okrążenia. Wykonujemy 2 słupki. Pierwszy i jeszcze jeden w tym samym miejscu. Drugi. 2 oczka łańcuszka pomiędzy motywami. Przechodzimy na kolejne oczko łańcuszka pomiędzy słupkami z poprzedniego okrążenia. 2 słupki. Pierwszy, drugi i dalej. Pracujemy w ten sposób całe okrążenie. 2 oczka łańcuszka. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka. Przeciągamy oczko ścisłe. Mamy 2 okrążenia. Mamy 16 motywów głównych, podstawowych w okrążeniu. A pomiędzy motywami po 2 oczka łańcuszka. Przechodzimy na poprzeczkę. Na te 2 oczka łańcuszka pomiędzy motywami. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na poprzeczce. 3 oczka łańcuszka na słupek. Kolejny słupek w tym samym miejscu. I jeszcze jeden. Mamy 3 słupki. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. A pomiędzy motywami 3 oczka łańcuszka.
Przechodzimy na kolejną poprzeczkę z poprzedniego okrążenia. 3 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. 3 oczka łańcuszka pomiędzy motywami. Przechodzimy na kolejną poprzeczkę. 3 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci. Pracujemy całe okrążenie. 3 oczka łańcuszka pomiędzy motywami. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy. Oczko ścisłe. Mamy 3 okrążenia. 16 motywów głównych podstawowych, a pomiędzy motywami po 3 oczka łańcuszka. Tak robótka wygląda. Przechodzimy na poprzeczkę. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim słupku, oczko ścisłe na poprzeczce. 3 oczka łańcuszka na słupek. Kolejny słupek w tym samym miejscu. Mamy 2 słupki. 3 oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 2 słupki tutaj na tej samej poprzeczce z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi. To jest motyw główny podstawowy w tym okrążeniu. Przechodzimy na kolejną poprzeczkę z poprzedniego okrążenia. 2 słupki. Pierwszy, drugi. 3 oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 2 słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi.
Pracujemy tak całe okrążenie. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka. Przeciągamy, oczko ścisłe. Mamy 4 okrążenia. Mamy 16 motywów głównych podstawowych. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku. Oczko ścisłe na łuku. Motyw powtórzymy. 3 oczka łańcuszka na słupek. Jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. Mamy 2. 3 oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 2 słupki tutaj w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi. Motyw główny, podstawowy z tego okrążenia jest taki sam jak w poprzednim okrążeniu. Zmiana jest pomiędzy motywami. Wykonujemy 2 oczka łańcuszka. Przechodzimy na kolejny łuk z poprzedniego okrążenia. 2 słupki. Pierwszy, drugi. 3 oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 2 słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi. I dalej. Pracujemy tak całe okrążenie. 2 oczka łańcuszka pomiędzy motywami. Okrążenie zamykamy. Wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka. Przeciągamy. Oczko ścisłe. Mamy 5 okrążeń. Mamy 16 motywów głównych podstawowych, a pomiędzy motywami po 2 oczka łańcuszka. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na łuku. 3 oczka łańcuszka na słupek.
Kolejny słupek w tym samym miejscu. Kolejny. I jeszcze jeden. W sumie 4. 3 oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 4 słupki tutaj w tym samym miejscu, na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. I teraz uwaga. Chwytamy za te dwa oczka łańcuszka pomiędzy motywami z poprzedniego okrążenia i wykonujemy półsłupek. Przechodzimy na łuk motywu z poprzedniego okrążenia. 4 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. 3 oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 4 słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Chwytamy te dwa oczka łańcuszka z poprzedniego okrążenia pomiędzy motywami i wykonujemy półsłupek. Pracujemy tak całe okrążenie. Chwytamy za te dwa oczka łańcuszka pomiędzy motywami z poprzedniego okrążenia, półsłupek. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Było to szóste okrążenie. Mamy 16 motywów głównych podstawowych. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na czwartym, oczko ścisłe na łuku. 3 oczka łańcuszka na słupek.
Słupek w tym samym miejscu. Kolejny. I jeszcze jeden. W sumie 4 słupki. 3 oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 4 słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. A pomiędzy motywami 3 oczka łańcuszka. Przechodzimy na łuk kolejnego motywu z poprzedniego okrążenia. 4 słupki. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. 3 oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 4 słupki w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty. Pracujemy tak całe okrążenie. 3 oczka łańcuszka pomiędzy motywami. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy oczko ścisłe. Było to siódme okrążenie. Mamy 16 motywów głównych, podstawowych, a pomiędzy motywami po 3 oczka łańcuszka. Przechodzimy na łuk. Oczko ścisłe na drugim słupku, oczko ścisłe na trzecim, oczko ścisłe na czwartym, oczko ścisłe na łuku. 3 oczka łańcuszka na słupek.
Słupek w tym samym miejscu. Jeszcze jeden słupek w tym samym miejscu. Kolejny słupek w tym samym miejscu. I jeszcze jeden. W sumie 5. 3 oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 5 słupków w tym samym miejscu. Na tym samym łuku z poprzedniego okrążenia. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. To jest motyw główny, podstawowy w tym okrążeniu. I teraz uwaga. W poprzednim okrążeniu pomiędzy motywami mamy 3 oczka łańcuszka. Będziemy wkłuwać szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka. I nie chwytamy. Wkłuwamy szydełko w to drugie oczko łańcuszka i wykonujemy półsłupek. Przechodzimy na kolejny łuk i wykonujemy 5 słupków. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. 3 oczka łańcuszka na łuk. Kolejne 5 słupków w tym samym miejscu. Pierwszy, drugi, trzeci, czwarty, piąty. Wkłuwamy szydełko w to drugie środkowe oczko łańcuszka i wykonujemy półsłupek. Pracujemy tak do końca okrążenia.
Wkłuwamy szydełko w to drugie, środkowe oczko łańcuszka, półsłupek. Okrążenie zamykamy, wkłuwamy szydełko w trzecie oczko łańcuszka, przeciągamy, oczko ścisłe. Mamy 16 motywów głównych podstawowych. Było to ósme okrążenie i na tym ósmym okrążeniu zakończymy ten poradnik. Zapraszam na kolejną część. Pozdrawiam, Aurelia.